Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest piątek, 27 maja 2022 roku. Analizę oczywiście przeprowadzimy na interwale dziennym. Ja używam klasycznej analizy technicznej, poziomu Fibonacciego oraz teorii fal Elliotta. Na załączonym obrazku, jak widać, mamy tutaj propozycję korekty zrobionej w tym układzie falowym jako korekta fali czwartej o charakterze trójkąta. Niestety widać, że nam troszeczkę się rozjeżdża propozycja korekty z tym, co robi w chwili obecnej rynek, wobec czego musimy sobie tutaj zrewidować pewne rynkowe zamiary. Przede wszystkim warto zauważyć to, że mamy tutaj taką lokalną, powiedzmy, linię trendu, która no, w większości czasu jest jednak przez rynek respektowana. Oprócz tego możemy tutaj oczywiście sklonować sobie tą linię. Zobaczymy, czy jest tutaj jakiś równoległy rynek. No niestety nie. Nie ma tutaj specjalnie zainteresowania na razie, póki co przynajmniej, jakiegoś dolnym ograniczeniem tej linii. Tak więc powiedzmy, że zostanie sobie ta linia tutaj, no można powiedzieć, trendu krótkoterminowego. Czy to będzie ten wierzchołek, czy ten, to nie ma w tym momencie dosyć żadnego znaczenia. Natomiast to już nie będzie, można powiedzieć, jakaś formacja trójkąta. Niespecjalnie wygląda ona również na jakąś formację impulsywną póki co, prawda? Ponieważ za dużo fal tutaj nam się na siebie nakłada. Bardzo ciekawe jest oczywiście wyjście dołem do poziomu dołka fali trzeciej na 116 555. Odbicie tutaj te wzrostowe było bardzo dynamiczne, aczkolwiek taka krótka fala czwarta byłaby raczej, no można powiedzieć, ewenementem. Jeżeli nawet mamy tutaj początki tworzenia się fali piątej, to na razie pozwólmy sobie tylko zaznaczyć roboczo zakończenie fali czwartej i teraz najprawdopodobniej będziemy mieli zejście tutaj jeszcze spadkowe w fali piątej. Fala czwarta byłaby zwykłe A, B i C, natomiast tutaj ta fala piąta, no cóż, przy takim układzie, jaki tworzy nam w tej chwili rynek, nie będzie to specjalnie dynamiczne zejście fali piątej. Być może nawet utworzy nam się tak zwany klin, czyli co to jest ten klin? Klin kończący fali piątej. Możliwe, że będzie coś takiego jak, no klin to wygląda oczywiście jak korek od szampana, prawda? Czyli jeżeli miałby być tutaj klin, no może być zbiegający się, może być rozszerzający, rozszerzające kliny, czyli takie na przykład, no to raczej się spotyka bardzo, bardzo rzadko, ale i są również możliwe. Jeżeli natomiast miałby to być trójkąt, powiedzmy, kończący, czy też klin kończący, no to w tym momencie raczej wyglądałby on po prostu Jakoś tak, w taki sposób, że cena by tutaj nam się zwężał nam by się zakres cenowy w miarę jak dochodzimy do poziomu powiedzmy docelowego. No musi to być minimum poziom dołka fali trzeciej. No ja już tutaj, jak widzicie, celuję powiedzmy w 111 393, aczkolwiek wiemy dobrze, że ten poziom oporu technicznego, wsparcia technicznego, przepraszam, jest jak najbardziej przez rynek rozpoznawalny i jak najbardziej jest przez niego możliwy do wytestowania, tak? O to mi chodzi, że tu, również tutaj jest pierwszy poziom docelowy, no zaraz poniżej niego 100 tysięcy pełny poziom psychologiczny. Także jeżeli to byłby powiedzmy jakieś tam zejście w fali piątej, nie będzie ono tak dynamiczne, nie będzie ono tak wyraźne, przynajmniej tak łatwe do policzenia, jak w przypadku właśnie powiedzmy typowego takiego impulsu spadkowego pięciofalowego. Wyglądałoby ono mniej więcej tak, że tutaj mamy jakieś 5 fal spadkowych również, ale one się na siebie będą nakładać, ewentualnie tutaj te wyjście dołem, może tylko i wyłącznie bardzo, bardzo malutkie tutaj te falki, to zaznaczę w taki oto sposób, że jakieś tam powiedzmy zejście falowe byłoby schematycznie oczywiście przedstawione tutaj na naszym rysunku, wyglądałoby tak. No co wytworzy z tego rynek, to jest oczywiście inna sprawa. Po bardzo oczywistym tutaj, przynajmniej, no jak dla kogo oczywiście oczywistym, ale takim przewidywalnym w dużym stopniu, jeżeli chodzi o cykle przynajmniej i formę ich prezentacji na wykresie, w wyjściu dołem w fali 1, 2, 3, no to fala czwarta korekta, no to zawsze jest jakiś tam problem i jak widzicie, trójkąt się na razie nie sprawdza, bo rynek cały czas robi te nowe dołki, nie powinien tego robić w przypadku właśnie trójkąta, no to spróbujemy z tym klinem kończącym, czyli braku takiego dynamizmu, można powiedzieć, jeżeli chodzi o spadki, ale nadal jak najbardziej tutaj możliwemu. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie schemat, on tak powinien to schematycznie wyglądać tutaj rynek. Najprawdopodobniej 100, tutaj jest 114 698, to jest poziom pewnie tego starego wsparcia. Dołek fali trzeciej, może go tutaj przesunę, to jest znacznie bardziej istotniejsze, czyli 116 555, z tego co pamiętam, to jest znacznie ważniejszym tutaj poziomem, czyli ten dołek fali trzeciej. Wyjdziemy poniżej tego dołka i już odtąd może się zacząć jakiś ruch wzrostowy w najbliższej przyszłości, czyli po wykonaniu tej całej korekty spadkowej. Zauważcie, że jest szansa na to, że może będzie odreagowanie wzrostowe. Nie mówię o tym, że trend będzie jakiś wzrostowy, ale możliwe jest jakieś odreagowanie, możliwe są jakieś dojście do jakichś poziomów Fibonacciego, jakieś testy poziomów 50%, 61%, może wyżej, może niżej, zobaczymy, ale tutaj wygląda na to, że nam powoli ten jak to się mówi, wygasza się ten impuls spadkowy tutaj, nie? Próbujemy z klinem, zobaczymy, czy się sprawdzi, może zamiast klina będzie ten pięciofalowy impuls, chociaż nie wygląda specjalnie. No i to widać też po momentum. Momentum jest nadal negatywne, momentum jest nadal kiepskie, słabe, bo jest 33 punkty, czyli nadal nam tutaj strona podażowa jednak dyktuje warunki, ale już nie ma tego dynamizmu, jaki był wcześniej na tym rynku, przynajmniej prezentowany przez zachowanie strony podażowej. Ta fala piąta jest tak jakby wygaszana, no i zaczyna się tutaj podkupywanie tych dołków, jeżeli chodzi o Bitcoina, przynajmniej takie powolne, bo to widać z zachowania ceny. Póki co jeszcze zapędy bycze są gaszone, tak? Jest jakieś odbicie, czerwona świeca, odbicie, czerwona świeca, odbicie, czerwona świeca, więc zapędy byków są gaszone, ale też nie widać tutaj, żeby niedźwiedzie się paliły do tego, żeby tego Bitcoina bardzo, bardzo silnie, dynamicznie sprzedawać, prawda? Oni, na razie jest walka polegająca na tym, że my chcemy do góry, to my was gasimy. My chcemy do góry, no to niedźwiedzie gaszą zapędy po prostu bycze, więc zobaczymy, jak nam pójdzie z formacją klina. Zobaczymy, jak nam pójdzie z tymi poziomami docelowymi, ale od razu tutaj już mówię, że zaczyna to mi wyglądać na wygaszanie ruchu spadkowego, możliwy odwrót, możliwą korektę wzrostową, może jakiś short squeeze, może coś takiego. Zobaczymy. Trzeba się przygotować na to, że będziemy powoli tutaj już kończyć nasz impuls spadkowy w fali C. Piątka jakoś tam pewnie krzywo może zostać jeszcze wykonana, <laughs> krzywo, bo krzywo, bo nie klasycznie, nie impulsywnie w pięciu falach klasycznego impulsu. No i może być jakieś odreagowanie wzrostowe. Czy będzie dzisiaj, czy będzie przez weekend, czy może na poniedziałkowym tygodniowym przeglądzie kryptowalut sobie go omówimy, to niestety zależy już od rynku, nie ode mnie. Zobaczymy, jak to zostanie przez rynek rozegrane. Także no 12 prawie że tygodni śledziliśmy nasz scenariusz. Wygląda na to, że powoli przymierzamy się do jego opuszczenia. Pewnie będzie nowy. Zobaczymy jeszcze jaki, ale na pewno tutaj nie zostawię Was samych bez jakiegoś scenariusza na najbliższe przynajmniej dni. Jeżeli dacie lajka, będzie mi miło, jeżeli dacie suba, oczywiście będziecie na bieżąco z wszystkimi analizami oraz ważnymi jakimiś informacjami prezentowanymi na giełdzie Zonda. Na weekend życzę Wam wszystkiego dobrego, gdyż z mojej strony to już byłoby na dzisiaj tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.